Hej, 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 hej! Siema wszystkim, tu Kamruz, witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Hearthstone. Moi drodzy, dzisiaj zagramy sobie z szamanem na standardzie. Tak, połączenie tempo deku, połączenie deku na opartego na totemach. To tempo szaman! Czyli pewnie zapewne standardowy deck na szamana, jaki możemy spotkać. Tak czy siak, mam ochotę nim pograć sobie na Constructed, mam questiora na niego, poza tym troszkę stęskniłem się za szamanem. Oczywiście stęskniłem się za szamanem, który nie idzie tylko face, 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 face. Za takim szamanem się nie stęskniłem. Zatem w takiej formie, czemu by nie? Dodatkowo jestem zachwycony, ponieważ pogarniałem w końcu konfigurację i mamy w efekcie końcowym piękne 60 FPS-ów i to niesamowicie płynne, piękne 60 FPS-ów. Więc jestem bardzo szczęśliwy z tego, co tutaj widzę. Jestem bardzo szczęśliwy, co z tego widzę. Wywalę to z kartotemika, zostawię sobie Rockbiter Weapon, niech będzie. Na poprzednim odcinku w ogóle mówiłem o deck trackerze, że oho, ho, ho, deck tracker fajnie, fajnie, upgrade i wszystko. Zgałganiłem w ogóle, bo nie nacisnąłem jednego pieprzonego guziku, przez to wam się nie wyświetlało. Ale z drugiej strony zrezygnowałem z niego. Zrezygnowałem z niego w sensie, że o, to jest bardzo przyjemne.
The light protects me.
Bardzo fajne podejście. Zrezygnowałem z deck trackeru, ponieważ on strasznie zaniżał jakość materiału. Oczywiście pokazywało wszystkie karty i było to jak najbardziej fajne dla was, dla mnie, ale jednak to źle działało z tym sprzętem, który mam tutaj. Nie wiem dlaczego, ale po prostu źle działało. Stwierdziłem, że nie będę nagrywać deck trackeru. Będzie po prostu zrobiony screen z decku. To jest i tak wystarczająco dobre dla ludzi, którzy chcą się przekonać i z czego składa się owa talia, więc deck tracker nie jest scorem, co nie?
I fight.
To czy jakby nie patrzeć, nie będę kłamać, ja mam ten deck tracker cały czas odpalony, ale po prostu nie mogę go nagrywać. Nie pytajcie się mnie, czemu to się pieprzy, ale... No, przestawię mikrofon w ogóle. Nie pytajcie się, czemu mi się nagrywanie pieprzy z deck trackerem łączonym. Nie mam pojęcia. U mnie w domu jeszcze było ok, ale z drugiej strony, jak tak teraz wszystko rozkminie, nie jest Hill Totem super. Jak teraz rozkminie, to
I fight.
nawet u mnie prawdopodobnie zaniżało mi jakość. Ostatnio się dziwiłem, czemu mi FPS-y tak spadały i to właśnie był główny powód, dla którego poprzedni odcinek był w 30 FPS-ach. W 60 jakość była tragiczna, w 30 jeszcze to jakoś szło. Wyjebałem deck tracker, bang! Proszę! Podziwiajcie! Podziwiajcie, jakie mua, piękne. Piękne, wspaniałe. O mój Boże, jaki mamy zajebisty curve, tylko troszkę się obawiam, że ten koleś tak strasznie wolno gra. Prawdopodobnie zaraz poleci jakieś hard AOE. Dlatego myślę, że nie będę wystawiać więcej stworów na polu gry. Myślę, że nie. Po prostu użyjemy sobie totemic callu. Wymienimy się w ten sposób i jazda w twarz.
I fight.
Podejrzewam, że on będzie chciał zagrać w tej turze Elemental Destruction oraz coś za dwie many, co mu pozbędzie się overloadu. Tak podejrzewam. Ponieważ jego place'y są za wolne, jak na szamana. Więc nie ma sensu tracić kart, które tutaj mamy. Nie ma najmniejszego sensu. Mówiłem, wiedziałem, to jest jakiś kontrolny szaman.
To jest jakiś kontrolny szaman. No i dokładnie ten przyjmiaczek, o którym myślałem, więc my sobie zrobimy... Wystawimy sobie elementala naszego. Piu! Dziękuję, dobranoc! Hej, hej! Prawdopodobnie użyję na nim heksu, ale w sumie cholera wie. Cholera to wie. Uwaga, będzie heks!
Did you bring some fish?
Dalej może mieć heks. Uwaga, co to jest? Okej, to mi nie robi różnicy. Na ten moment. Czy będzie heks? Oto nasza chwila prawdy. Będzie czy nie będzie? Jeżeli nie będzie, to będzie... A, Lightning Bolt, okej. No cóż. Fine. Może być. Teraz jak chcemy to rozegrać? Tak szczerze. Mógłbym zagrać Azure Drake'a, żeby dobrać sobie kartę Rogbiterem zabić jego, nie jego, a jego. Mógłbym zagrać Tusk Totemika, wystawić Thing from Below i zabić...
I wonder.
Wiecie co, zrobimy tak.
Elements guide me. Did you bring some fish?
Zrobimy w ten sposób. 1 na 1, okej. Hopa. Niech będzie w ten sposób. Rozegrajmy to w ten sposób. Mamy skuteczną obronę, co prawda nam wszystko umrze na AOE, więc będzie słabo wtedy, ale możemy wtedy w następnej turze zagrać Azure Drake'a oraz Totemic Call. To też jest jakieś rozwiązanie. Ja myślę, że to było najsensowniejsze, co możemy zrobić. Hex się na pewno przyda przeciwko jego dużym kartom. Podejrzewam, że skoro to jest Control Shaman, to on może mieć na przykład takie karty, które są bardzo dla nas niefajne. Get fucked. Czy chcę użyć Feral Spiritu? Raczej bym się wstrzymał. Zrobimy to w ten sposób. Uuu.
Tusk, tusk!
Task, task, motherfucker! Zrobimy tak, ponieważ nie zabije nam całego stału z Lightning Stormem. Gdybyśmy się wymienili naszym Thing from Below, on mógłby strzelić Lightning Stormem i by wszystko poszło w pizdu. W ten sposób przeżyje nam chociaż ten przyjemniaczek. Bo lepiej grać naokoło AOE, według mnie.
I have no time for games.
Uuu. No okej, czyli mogę pójść w twarz i posmorkować, albo mógłbym po prostu... Przejmij mi jego albo jego. To jest jakaś różnica dla mnie? Łap mojego taunta. Zapakujmy sobie naszego Translord. No i okej, zostawimy to na ten moment, tak. Możemy na samym turze użyć Azure Drake'a i Lightning Stormu. Dla AOE za 3, co może być bardzo istotne, jeżeli on na przykład zagra Spirit Wolfy, które zapewne ma w deku. Więc niech będzie. Oczywiście teraz jestem bardzo podatny na Lightning Storm, ponieważ ma 50% szans na przyzwanie spell damage totemu, więc to jest bardzo, bardzo ryzykowne, ale nie widzę innych możliwości za bardzo. Nie widzę.
Nie widzę. Nie widzę, nie widzę, nie widzę. Nie widzę. Uwaga! 50-50! Ach, udało się. Prawdopodobnie poleci Lightning Storm. A może nie. Może stwierdził, że nie ma co ryzykować. Może stwierdził, że rzut kostką jest zbyt niebezpieczny dla jego sytuacji na polu gry. Bo wystarczy, że polecą dwójeczki i będzie problem. Cholera wie.
What to do?
Definitywnie jest to... Podejrzewam, że to jest N'Zoth Shaman. Wykorzystując tą kartę za dwie many, która nadaje detrafla. Fajnego, niefajnego. Podejrzewam, że to to jest. Zróbmy tak. Zróbmy w ten sposób. Ciu, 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 ciu. To by miało sens. On ma takie detrafle typu Chill Mode, typu Sylwana, właśnie Windrunner. I używa sobie karty za dwie many, która daje detrafl wskrzesz tego miniona. Więc może o bardzo niskim koszcie mieć zajebiste value. A pomijając samo value, zajebistego N'Zotha. Więc... Dobry heal. Bardzo dobry heal. O, akurat kiedy miałem Bloodlust. Dobra, no. Akurat kiedy miałem Bloodlust w następnej turze. Aj! Nie fajnie, nie fajnie, bardzo nie fajnie. Nasze win condition gdyby podeszło turę wcześniej. No dobra. Tak, prawdopodobnie to jest taka strategia. Całkiem ciekawa swoją drogą. Będę musiał zrobić taki deck, ponieważ teraz nikt nie gra silence'ów tak naprawdę. Nikt nie gra silence'ów.
Take heart, young one.
Więc pozbycie się takich detrafli i czegokolwiek, to wiecie.
The Earth Mother is near.
Małe szanse. No jeszcze tam.
There is a lot at stake.
Jak bardzo mam wyjebane na niego i chcę pójść w twarz. Bardzo. Ponieważ ten przyjemiaczek przyblokuje ich dwóch. Zakładając, że w żaden sposób ich nie wspomoże, co nie? I wtedy przeżyją mi cztery miniony, Bloodlust GG. Jeżeli on się chce najpierw wymienić, znaczy, że nie ma jak zadać mi obrażeń spellami. I się nie może podleczyć w ten sposób. Co jest oczywiście bardzo fajne. O, to zrobił totem. A może jednak ma.
Earth
Uuu, ostro. Dobra, tak długo jak oni mi przeżyją, będzie dobrze. Resurrect. O, wyjebane. Cold Blood, wyjebane. Seal of Champion. O, dziękuję. Bestial Breath. <laughs> Przyjemnie.
I thank you.
Jej, baby, jej.
Get fucked! Nawet nie mogłem wszystkimi zaatakować. Super! Jego Jok właściwie bardziej mi pomógł niż zaszkodził. Hej, hej! Piękne! Piękne! Mua! Piękne zakończenie. Jestem w niebo wzięty. Hej, hej. Dobrze, pierwsza wygrana dla nas. Oh yes. Oh yes. Aha. Oh yes. Lecimy dalej. Zajebiście! O, zajebiście, zajebiście. No jednak wykorzystaliśmy nasz Bloodlust. Bardzo przyjemnie. Ale muszę przyznać, że bardzo ciekawy pomysł jego deku był. Znaczy, nie mam pewności, że zagrywał tą kartę za dwie many, która daje Detrafla, ale to by było dziwne, gdyby tego nie zrobił. Tak szczerze, byłoby bardzo dziwne. Może nie zagrywał, może ja jestem tym mądrzejszym. Ale nie, nie wierzę, żeby nie miał tej karty za dwie many. W sumie ona jest naprawdę zajebista, nawet jeżeli nie dla Detrafli, to dla samych tempo playów. Za dwie many wyobraźcie sobie, że nawet możemy poczepić pod totem golem i za dwie many bez overloadu negatywnego.
The light protects me.
Pozytywnego nie ma swoją drogą. Nie no, w sumie jest. Jakby się przypieprzyć o definicji. Dobra, mniejsza. Nawet użyć za dwie many na totem golemu i po prostu go wskrzesić. To jest dobra rzecz. Get out, get out. Czu, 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 czu.
Getting hot in here.
Traf go tu, traf go tu, będę wdzięczny, fuck you. Dobra, jebać.
I fight.
Nie ma co się wymieniać w takiej sytuacji. No! A broń Boże, użyjemy na Facelessie albo na kimkolwiek, Thunderbluff w Valiancie, Fire Elementalu. Dodać taką kartę naszego deku, tylko co wstawić za nią, nie ma za bardzo czego. Można by pokombinować, możemy potem pokombinować. Ale potem, nie teraz, potem. No, upartego. Mógłbym pokombinować, ale z drugiej strony jebać. Mógłbym zagrać Flame Totem i użyć na Rockbitera, ale co mi to da? Da mi to nic. Może po prostu poczekam. Uuu, to jest interesujące. Okej, to zmienia troszkę postać rzeczy.
I fight.
Tosti! Okej, to jest całkiem ciekawe.
Buying or selling?
Znaczy, nie mam za dużo AOE, a przypominam, że on ma tentakle, więc raczej bym nie chciał się spieszyć z Lightning Stormem. Dark Peddler to trochę boli. To troszkę boli. Użyjemy tak, bo i tak nie mam co ciekawego, niczego ciekawego do roboty.
Did you bring some fish? Elements guide me.
Elements Guide Me i takie tam. W sumie nie stawiłem do tego deku Doomhammera. Ale z drugiej strony chyba nie chcę mieć Doomhammera w tym deku. Wolę ustawić swoje win condition jako Bloodlust. Bo niby mógłbym skopić z Rockbiter Weapon, ale Rockbiter Weapon na obecną metę jest zbyt dobrą kartą, żeby użyć w pierwszych turach, niż żeby czekać specjalnie do Doomhammera.
Buying or
Doomhammer jest lepszy dla agresywnych deków, bądź takich naprawdę stricte kontrolnych. My jesteśmy tempo deckiem, Bloodlust będzie lepszy. A proszę, Forbidden Ritual, super.
Super, super, super. Dobra. W takim razie no, używamy Lightning Stormu. Zużył jeden Forbidden Ritual, więc super. Piu! Może Heal Totem? Tam też jest ok. Zmieniamy się w ten sposób, żeby jak najwięcej kart nam przeżyło, bo oczywiście Flamefang Totem value. No sobie duże mamy 4 many, więc możemy zagrać Feral Spirit i Rockbiter Weapon, a Warlocki nie mają teraz AOE. Przynajmniej na pewno, to znaczy na pewno Zoolocki, ok? Renoloki mają, ale Zooloki nie mają AOE. Więc możemy zaspamić swój stół i mieć wyjebane. Bardzo chciałem mieć Heal Totem, przeciwko Zoolokom Heal Totem daje niesamowitą przewagę.
Possibilities.
So many possibilities. Zagramy Flamefang Totem, zbyt dobre. Plus mamy szansę na właśnie na Heal Totem, 50% szans. Let's do it. Heal Totem, please! Niestety. Dobra, to zrobimy to w ten sposób. Zabijemy ciebie, bo najważniejszym jest to, żeby Zoolok nie miał nic na polu gry. I niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba i takie tam, i takie tam. Hex! Aha! Uuu, ciekawe, ale nie teraz. Przede wszystkim Heal Totem. I teraz jesteśmy w zajebistej sytuacji. Z Heal Totemem? Oczywiście. W sumie ten deck jest takim spoko przeciwko Zoolokom. Jeżeli uda się wygrać stół, co jest całkiem możliwe naszym deckiem, mamy dobre karty pod to, to jesteśmy w super zajebistej sytuacji. No. Ten deck się świetnie sprawdza przeciwko Zoolokom. Okej. A teraz poproszę Bloodlusta na piękny finisher. O, dobra. Zadowolę się i tym. A z drugiej strony jakbym chciał to zrobić? Bo ja go nie dobiję teraz, nie ma opcji. A bym bardzo chciał zabić tego Brana. Więc ja chciałem to zaraz zagrać. Zrobimy to tak. Zrobimy to tak. Zrobimy to tak. Zrobimy to tak. Powinienem... Czy co? Coś zgałganiłem. Mniejsza. Zjebałem. Mniejsza. <laughs> Źle obliczyłem. Tak. Co? Chwila. Czemu myślałem, że zadam... Że on mi zadaje jedno obrażenie? Nie wiem.
Put this apple on your head.
Coś mi się pojebało w głowie. Nieważne. To i tak nic nie zmienię. O! Cztery nożyki. Okej, tak długo jak mnie nie zabije, jego będzie super.
GG! Hej! Zajebiście. <laughs> Dziewiąta ranga. W sumie nie pamiętam, kiedy spadłem. Musiałem jakoś sobie randomowo robić questy. No ale dobra, jeszcze jedną gierkę sobie zagramy. Dość szybko te gry szły. Więc niech będzie, podoba mi się ten pomysł. Oh yeah. I w sumie dalej zapomniałem zgrać ramki, którą miałem starą. Dobra, jebać to, to jest tylko ramka. Na kamerkę! Najważniejsze jest to, że Boże, jak ten Hearthstone jest płynny, u mnie w domu czegoś takiego nie było, jak mi się podoba. O mój Boże. Garrosh. Przeciwko Garroshowi możemy mieć problemy. Bo jeden brawl idzie wszystko. Nasz deck polega na tym, że mamy dużą ilość kart na stole. I wiecie, na przykład Thunderbluff Valiantem robimy sobie totemy duże, bądź... Bardzo fajny curve. No właśnie nim. Robimy sobie totemy duże, bądź po prostu odpalamy Bloodlust i zabijamy wszystko. A on robi ding, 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 brawl, koniec gry, przegrałeś, szamanie. To jest ten problem w naszym przypadku. Więc, a jeżeli Warrior właśnie przeżyje, to potem tylko robi sobie armory i koniec. Sobie ciekawe, jak nasz deck się sprawdza przeciwko Tempo Warriorowi. Bo to nie musi być kontrolny Warrior oczywiście. Tempo Warriory są... O, proszę! Proszę, proszę. Mamy właśnie Tempo Dragon Warriora. No, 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 no.
I fight.
W sumie nie powinienem go atakować. Powinienem, nie powinienem, bo on teraz może dobrać sobie dużo kart. Gdzieś przez to, że jest zraniony. A, już jebać to. Fairy War Axe. W ten sposób. Okej. Czy chcesz się wymienić? Niech będzie. O, heal totem. Niewiele zmieni w tej sytuacji, ale no za dużo możemy zagrać Lightning Storm i Tunnel Troll, chociaż przeciwko Warriorowi cholera wie, czy się przyda. Czy może, no to jest Tempo Warrior, jest szansa. Jest szansa. Bardziej oczekuję szóstej i siódmej tury.
My blade be thirsty.
Okej. Mógłbym użyć, ale to nie jest najlepsze wyjście. For fuck's sake, co ja mogę zrobić? Nie wiem za bardzo place'ów. Nie chcę go zagrywać przed Lightning Stormem. Mógłbym zagrać, żeby zadać mu... Nie, to jest chujowe. Czy chcę go zagrać? Ej, jest za dobre, ale no niech będzie. Może jebniemy jakiegoś beznadziejnego Bloodlusta, żeby się wymienić po prostu z tym, co mamy tutaj. Nie wiem.
For the Lifebinder.
Oh shit. To też boli. Chociaż Lightning Storm pójdzie.
Mógłbym teraz zaryzykować. Znaczy w sumie nie mam wyboru. Totem. Mam nadzieję, że podejdzie Spell Damage i Lightning Storm. To jest chyba jedyna słuszna rzecz, którą mogę zrobić. Bądź mógłbym zagrać jego. To jest bardzo ciekawe. Czyli ryzyko tutaj, czy walniemy? Dobra. Dobra, zrobimy tak. Walnij za 3, proszę ciebie, bardzo grzecznie! Jest! Dobra, w takiej sytuacji jednak zrobimy tak. W następnej turze możemy użyć kolejnego totemu, totemik Call i strzelić pięknym totemem. I mieć bardzo dobre wymiany, okej. Nie zagrałem teraz Fire Elemental, ale trudno się mówi. Będziemy mieli bardzo dużo totemów, jeżeli on tego nie wyczyści, jeżeli on tego nie wyczyści. Będziemy mieli bardzo dużo totemów. Co oznacza, że będziemy mieli bardzo fajnego warianta. Czy mam wyjebane na tego Drake'a? Chyba tak. O panie. O panie. O panie, panie. Wiecie co? Jeżeli on ma Brawla, to niech użyje go teraz. Mamy tyle totemów, że nie odpuszczę. Tyle totemów i Bloodlusta i wszystko. Jeżeli on ma Brawl, teraz użyje i będziemy mogli potem się rozwinąć dalej. Niech będzie. Wystawiłem jego, żeby Bloodlustem go dobić następnej. Okej, nie ma Brawlu. Znaczy w sumie w tym deku bardzo dziwne by było, gdybym znalazł Brawl, bo to jest tempo deck. Okej. Nie mów mi, że masz... Myślałem, że Whirlwind. No okej, w efekcie końcowym mnie wszystko boli. Wciąż jednak to nie jest najlepsze. Zróbmy tak. Jakbym użył tego i tego, to nie miałbym dobrych wymian. Nie jest dobrze. Mogę zabić tego Drake'a w sumie. Okej, on się... A, execute. Już myślałem, że się wymieni. Tuskar totemik jest bardzo interesujący.
Did you bring some fish?
Uuu. Okej.
Co ja zrobiłem? Co ja odjebałem? O mój... <laughs> Jestem głupi. O mój Boże, co ja odjebałem? No dobra, niech będzie. <laughs> Tak miało to wyglądać. Kamruz, czy ty pierwszy raz próbujesz pozycjonowanie totemów? O mój Boże, dobra. Jesteśmy troszkę w dupie. Czy de facto mógłbym zabić jego i wystawić Facelessa? Zróbmy tak. Niech będzie. On już nie ma egzekutów. Więc to oznacza, że prawdopodobnie się z nim wymieni. Nimi wymieni. Czymś mi go zrani i... A, okej, w ten sposób. No okej, słusznie. Najgorszy jest ten Drake. Drakonik. Ponieważ zabije mi Valianta. O mój Boże! Chyba cię postrało. Poproszę Fire Elementala. Feral Spirit też jest pretty good. Aż chwilę. Dobra, nie ma co czekać.
There is a lot at stake.
Zrobimy tak. One mają zadanie przyblokować tych dwóch sukinsynów. Jeżeli przyblokują, jeżeli mi Valiant przeżyje, mamy szansę się odbić. Jeżeli typ ma jak się przebić tymi dwoma kartami, które ma na łapie. Okej, chyba nie ma.
Blackwing!
Kolejny crusher, na szczęście nie mam 15 życia. Co by mi się przydało? Nie wiem, AOE. Fire Elemental, dużo rzeczy. Jestem właściwie bardzo, bardzo martwy. Auć. Bardzo, bardzo martwy. Tam totem jest przyjemny, chociaż niewiele zmieni w tej sytuacji.
Do not push me! Elements guide.
Bardzo niewiele zmieni w tej sytuacji. No i Warrior ma pewnie jeszcze dużo dużych smoczków, więc raczej to przegramy. A raczej. O, Warax, auć, to jeszcze bardziej boli.
Fire Elemental może by jeszcze nas wyratował. Mógłby nas jeszcze wyratować, myślę. A i dobra RNG z totemami. Lightning Storm. Znaczy, technicznie żyję. Technicznie żyję. Zostało mi 5 życia, które oczywiście mogę bardzo łatwo stracić. Chociaż on już chyba nie ma charge'ów. Nie wiem. Ma charge? Zużył Gromasza, zużył 2 razy Korkrony.
I wield the power of Blackwing.
Okej. Czyli Lethal następny. Zostawił sobie broń, w sumie całkiem słusznie. Aj, Troguś. Dobra, trudno.
You win this.
Dziękuję wam wszystkim za uwagę, mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na ten moment się z wami żegnał. To był nasz tempo totem. Nie, to tempo. To był nasz totempo szaman. <laughs> Śmieszna nazwa, wpadłem tak, nie wiem, randomowo, ale w sumie pasuje, niech będzie. To co, do kolejnego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mi bardzo, kuźwa, jest tak płynnie, jest tak dobrze, jest tak jakościowo. O mój Boże, o mój Boże, o mój Boże. Do kolejnego odcinka. Pa, pa.